Radio Złote Przeboje C 96,6 FM. Tydzień w Częstochowie.
Monika Trykowska-Chwila rozmawiała z Tomaszem Boralem, prezesem Stowarzyszenia Sztuki Sportów Walki BACKFIST w Częstochowie, który prowadzi aktualnie bezpłatny kurs samoobrony dla kobiet z Częstochowy na zlecenie częstochowskiego magistratu.
Jeszcze o tą motywację pań chciałam zapytać. To znaczy panie przychodzą też, bo chcą wypróbować się w ogóle w sztukach walki, chcą tego spróbować. Czy też odbiera pan takie sygnały, że czują jakieś zagrożenie i robią to, już abstrahując od tych takich typowo domowych sytuacji, i robią to dlatego, że po prostu chcą się poczuć bezpieczniej, czy może właśnie chcą swoje jakieś psychiczne bariery przełamać? Co mówią panie?
Teraz na początku to może odpowiem tak żartobliwie, że kobiety to wcale nie jest taka słaba płeć, to tak ogólnie, bo dzisiaj może tak poniekąd nawiązując do rozmowy mogę podpowiedzieć tylko tyle, że dzisiaj kobiety są naprawdę silne. Nie boję się tego powiedzieć, muszę powiedzieć obiektywnie, tak, że zaczynają przerastać płeć męską w kwestii mentalnej i również w kwestii przygotowania sportowego. To tak na marginesie, dzisiaj 44-letnia kobieta potrafi stanąć w stójce i to powiem w rękawicach bokserskich, które są śliskie i niewygodne, a młody mężczyzna często dwudziestokilkuletni nie potrafi zrobić 10 pompek, więc troszkę powiem tak, przeraża mnie to w sensie, co dzieje się z płcią męską, tak, bo o kobietach to bardzo dobrze świadczy, więc to mogę tyle powiedzieć.
Mhm. Mhm, mhm.
No, wracając do pani zapytania, to jeszcze powiem tak, cele są różne, tak? Są kobiety, które po prostu chcą przyjść na kurs z ciekawości, bo chcą przyjść. Ktoś na przykład też mówi, że a ja od zawsze, nie wiem, będąc nastolatką nie miałem możliwości i dzisiaj jest taka możliwość, bo ja chcę tego spróbować, albo że rodzice się wcześniej bali o mnie, bo na przykład słowo sztuki walki kojarzyło się z czymś negatywnym czy agresywnym, o czym możemy też później wrócić do rozmowy i też coś na ten temat podpowiem. Jest też grupa kobiet, która na przykład chce poznać typowe techniki samoobrony. Są też pojedyncze osoby, które na przykład były gdzieś zaatakowane gdzieś na ulicy, albo jeżeli nie zaatakowane, to miały jakieś nieprzyjemne sytuacje, więc chciałyby się wzmocnić, poznać kilka technik.
Mhm, mhm, mhm.
No jest kilka też pań w ogóle takich, które są na przykład bardzo przebojowe, tak, z żartem tu często też próbuję mnie podebrać, ja nie pamiętam na którym szkoleniu tu któraś z pań dobiegła do mnie z tyłu i zaczęła mnie dusić z zaskoczenia w trakcie szkolenia. <laughs> Też taką sytuację miałem. To chyba właściwie było podczas tego pierwszego kursu w 2017 roku, taka niekonwencjonalna tak, sytuacja, tak.
Obronił się pan.
No powiem szczerze, tam trochę było tak nieprzyjemnie, bo ja tak zareagowałem też bardzo instynktownie. <laughs>
Aż się boję.
Tak, no i powiem szczerze, później się tak dopiero ochłonąłem, bo w pierwszych sytuacjach no to taka reakcja jest trochę, można powiedzieć, automatyczna, tak? No, ale było bardzo wesoło też, także ja, tak jak mówię, lubię szkolenia prowadzić w sposób no, niekonwencjonalny.
Dzieci szkolił pan kiedyś z samoobrony?
Tak, szkoliłem dzieci w zasadzie można powiedzieć, że czynnie też szkolę, ponieważ prowadzę zajęcia cały czas, więc dzieci również. Tutaj moi klienci korzystają z moich usług i personalnie, i w grupach kameralnych. No przede wszystkim, jeżeli pani wspomniała o dzieciach, to prawidłowy proces szkolenia jest taki, że jednak 60% treningu to są ćwiczenia ogólnorozwojowe, stretching, rozciąganie wszystkich grup mięśniowych i stawów, a to 40% to są techniki walki. Można powiedzieć, że profesjonalista, który orientuje się w temacie, to na pewno wie, że dzieci trzeba troszkę sprytnie oszukiwać, bo w ich treningu, w ich szkoleniu musi się właśnie znaleźć bardzo dużo ćwiczeń ogólnorozwojowych, więc umiejętnie urozmaicamy to też technikami, ale głównym aspektem jest właśnie to, czyli walka przede wszystkim z wadami postawy, których jest bardzo dużo, także to są takie no, najważniejsze chyba i najistotniejsze kwestie.
Jest boom, czy jest moda na to, żeby trenować sztuki walki?
Oczywiście, że tak, cały czas bardzo dużo osób przybywa. Na pewno bardzo duże zainteresowanie jest tym treningiem wśród płci pięknej. Przybywa ich coraz więcej i myślę, dlaczego też przede wszystkim ich przybywa. Dlatego, że kobieta, powiedzmy sobie szczerze, żeby to źle nie zabrzmiało, że jestem jakimś szowinistą, tak, że kobieta na przykład w rywalizacji z mężczyzną na siłowni ma małe szanse na nawiązanie tej rywalizacji, tak? A w treningu sztuk walki kobieta, która nie trenowała, przychodzi, nagle okazuje się, że nie tylko może nawiązać równorzędną rywalizację z mężczyzną, ale może ją również wygrać, tak? Więc przede wszystkim w treningu sztuk walki nie potrzeba siły. A ja zawsze też podpowiadam, że siły się należy brzydzić, tak? Ja też do tego mam bardzo duży dystans. W treningu walki mamy do czynienia z rozluźnieniem mięśni przede wszystkim, z prędkością, z koordynacją ruchu. Siła to jest ten drugorzędny końcowy aspekt. Nawet można tutaj użyć takiego fajnego technicznego sformułowania, że w sztukach walki używamy, uwaga, siły prędkościowej. Czyli to prędkość decyduje o sile uderzenia i ona koncentruje się w ostatnim etapie przed, można powiedzieć, przed samym przeciwnikiem, tak, gdy dochodzi do celu czy do uderzenia.
Czyli trening sztuk walki może być jakby sposobem, pomysłem na taką naszą aktywność codzienną, ruchową?
Oczywiście, że tak. Przede wszystkim nawet sięgając do korzeni sztuk walki, można również powiedzieć, że trening sztuk walki doskonale współgra z przyrodą, tak? My nie potrzebujemy, trenując sztuki walki, my generalnie nie potrzebujemy żadnych przyborów, tak? Bo możemy wykorzystać do tego Nie wiem, przebieżkę w lesie i w trakcie treningu, i w trakcie tej przebieżki w lesie zrobić doskonały trening, świetnie rozgrzać stawy, rozciągnąć wszystkie grupy mięśniowe. No właśnie to jest prozdrowotny trening, czyli rozciągamy wszystkie grupy mięśniowe i stawy. Ja też jak mam swój prywatny trening, najcięższy robię w niedzielę, ponieważ mam trochę więcej czasu, to dzisiaj rozciągam mięśnie ekstremalnie, nie koncentruję się tylko nad technikami. Można powiedzieć, że dzisiaj w miarę upływu czasu, też nie jestem już najmłodszy, to przede wszystkim koncentruję się nad stretchingiem, czyli rozciągam wszystkie grupy mięśniowe.
O sztukach walki trochę nam opowiedział prezes Stowarzyszenia Sztuki Sportów Walki Backfist w Częstochowie, Tomasz Boral, który aktualnie prowadzi kolejny bezpłatny kurs samoobrony dla kobiet z Częstochowy, a rozmawiała z nim Monika Trykowska-Chwila.